W ramach obchodów Światowych Dni Młodzieży w Krakowie od dwudziestego do dwudziestego piątego lipca nasze miasto gościć będzie kilkudziesięcioosobową grupę z zagranicy. W trakcie pobytu w Brodnicy organizatorzy przygotowali wiele atrakcji.
W sobotę w ramach Światowych Dni Młodzieży, które organizujemy tutaj również w Brodnicy, odbywać się o godzinie dwudziestej na Zamku Brodnickim będzie bardzo ciekawy koncert pod tytułem Wiara, nadzieja i miłość. Wystąpią artyści z Torunia i z Brodnicy, którzy zaśpiewają piosenki w języku francuskim, rosyjskim, ukraińskim, polskim. Będą ballady Cohena, będą znane wszystkim pieśni religijne. Bardzo serdecznie zapraszamy, godzina dwudziesta, Brodnicki Zamek. Mam nadzieję, że pogoda dopisze.
W niedzielę dwudziestego czwartego lipca zapraszamy do Brodnicy na jedenasty Jarmark Ekologiczny z Królewną Anną. Jarmark, który od samego początku odbywa się na Brodnickim Przedzamczu, to sposób na udaną niedzielę. Kilkadziesiąt stoisk z produktami ekologicznymi i regionalnymi, wyrobami artystycznymi i roślinami ozdobnymi, stragany ogrodnicze oraz degustacja potraw lokalnych przyciąga rokrocznie tysiące odwiedzających.
Od godziny trzynastej ulica Zamkowa będzie zamknięta, będzie stało bardzo wiele, bo już mamy na dzień dzisiejszy około sześćdziesięciu zgłoszeń stoisk z żywnością ekologiczną, z wyrobami artystycznymi. Będzie wiele atrakcji, proszę Państwa, będzie wioska ginących zawodów, będą, będzie osada rycerska, będzie miasteczko naukowe, ale również będzie się działo bardzo wiele ciekawych wydarzeń na scenie, będą występy zespołów ludowych, a na zakończenie jarmarku o godzinie siedemnastej trzydzieści wystąpi zespół gospel, który zaśpiewa muzykę chrześcijańską w takich pięknych rytmach, w pięknych aranżacjach. Naprawdę warto przyjść i posłuchać tego koncertu. Proszę Państwa, jarmark to impreza, która od jedenastu lat odbywa się w Brodnicy. Bardzo nam się ta impreza rozrosła i co roku, jak Państwo doskonale wiecie, jarmark to również degustacja potraw. W tym roku poprosiliśmy, by częstowały Państwa swoimi specjałami, potrawami koła gospodyń wiejskich z powiatu brodnickiego. O godzinie czternastej i o godzinie szesnastej zapraszamy na degustację zup, dań i potraw, które kojarzą się z regionem brodnickim.
Podczas jedenastego Jarmarku Ekologicznego, który odbędzie się dwudziestego czwartego lipca na Brodnickim Przedzamczu, warto skorzystać również z bogatej oferty działań zdrowotnych przygotowanych przez organizatorów.
Za darmo będzie można wykonać wiele badań i skorzystać z porad specjalistów. Zapraszamy do odwiedzania Miasteczka Zdrowia, które tradycyjnie już usytuowane będzie w parku Anny Wazówny przy fontannie.
Jak co roku e, pragniemy zaprosić Państwa do badań E K G, spotkań z dietetykiem, wykonania badań profilaktycznych w kierunku przeciwdziałania chorobom kardiologicznym. Będzie można także zbadać sobie słuch, oddać krew. Będzie z nami krwiobus. W poniedziałek i wtorek po jarmarku można wykonać badania mammograficzne. Odwiedzi nas w trakcie jarmarku, jak co roku, Zespół Opieki Zdrowotnej z bogatą ofertą edukacyjną i diagnostyczną. Laboratorium. Będzie można pana Baśkiewicza odebrać bezpłatne skierowania do badań diagnostycznych. Będzie oferta profilaktyczna w postaci namiotu dla dzieci i młodzieży. Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej przygotował mnóstwo atrakcji. Odwiedzi nas także Centrum Edukacji Dorosłych. Będzie można poznać tajniki zabiegów upiększających, zrobić sobie masaż, a także zapoznać z ofertą szkoły. Mamy dla Państwa poza badaniami kardiologicznymi, poza ofertą masaży, także ofertę naszą własną. Będziemy Państwu proponować udział w programie profilaktycznym przeciwdziałania zakażeniom W Z W B i C i tu w trakcie jarmarku będzie można także skierowania na takie badania odebrać. Mamy około sto skierowań.
Organizatorem imprezy jest Urząd Miejski w Brodnicy, współorganizatorami Muzeum w Brodnicy, Przedsiębiorstwo Gospodarki Komunalnej Spółka z o o i Stowarzyszenie Eko One. Patronat nad imprezą objął przewodniczący Sejmiku Województwa Kujawsko-Pomorskiego Ryszard Bober.